Ojcze, stoję tutaj w ciszy. Twoje znaki rozpoznaję w kropli rosy na liściu, w cieple słońca na mojej twarzy, w uśmiechu nieznajomego na ulicy. Dobry wieczór, moi drodzy. Dzisiejsza opowieść przypomina nam, że Bóg daje znaki, które prowadzą nas do nadziei. Trzeba tylko nauczyć się je zauważać. Posłuchajcie krótkiej opowieści. W dolinie, gdzie ludzie często narzekali na ciemność, mieszkała dziewczyna imieniem Lea. Każdej nocy patrzyła w niebo, wierząc, że Bóg da jej znak. Pewnej nocy pojawiła się niezwykle jasna gwiazda. Lea zaczęła o niej opowiadać innym, ale większość wzruszała ramionami. Tylko kilkoro poszło za jej głosem i spojrzało w górę. Kiedy wszyscy razem podnieśli wzrok, poczuli w sercu spokój i odwagę. Zrozumieli, że światło nieba nigdy ich nie opuści. Trzeba tylko chcieć je zobaczyć. Mój drogi bracie, moja droga siostro, każdy z nas ma swoją gwiazdę, Boże prowadzenie. Niekiedy trzeba ciszy i zaufania, by ją dostrzec. Zapraszam jeszcze na krótką wieczorną modlitwę. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, dziękuję Ci za znaki Twojej obecności. Pomóż mi widzieć Twoje światło tam, gdzie inni widzą ciemność. Niech Twoja gwiazda prowadzi mnie w każdej drodze. Tam, gdzie inni widzą tylko szarość dnia, ja dostrzegam Twoje światło. W zmęczonych oczach matki tulącej dziecko, w dłoniach pracownika wracającego do domu, w milczeniu starego drzewa. Twoja gwiazda nie jest odległa, jest tutaj teraz, w każdym oddechu, w każdym kroku na mojej drodze. Prowadzi mnie przez zwykłe chwile, które stają się niezwykłe.
Dziękuję Ci za to światło, które nie gaśnie nawet w najgłębszej nocy. Za gwiazdę, która świeci, nawet gdy chmury zakrywają niebo. Za znaki Twojej obecności, które uczą mnie widzieć. Amen. Niech gwiazda Bożej miłości świeci nad Tobą. Niech Twoja noc będzie spokojna, a sen pełen pokoju. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, Twoje światło prowadzi mnie. Niebo otwiera się nade mną. Twoja miłość jest gwiazdą, w której znajduję pokój. Boże, Twoje światło prowadzi mnie. Boże mój, Twoje światło prowadzi mnie. Śpijcie spokojnie, moi drodzy. Do usłyszenia. Zostańcie z Bogiem.